Szanowne <clears throat> koleżanki i koledzy, szanowni goście. Najpierw, jeśli pozwolicie, kilka słów o naszym kole poselskim. Pozwoliliśmy sobie przygotować dość szczegółowy materiał dotyczący działalności tego koła od momentu powstania, od 22 kwietnia. Otrzymaliście tutaj to w druku i na dyskietkach. Wybraliśmy tam najbardziej istotne wystąpienia, poinformowaliśmy o naszej działalności. Koło, jak powiedziałem, powstało 22 kwietnia na mocy uchwały Konwentu Krajowego. Obsadziliśmy 13 komisji sejmowych, zabieraliśmy głos we wszystkich najważniejszych debatach, które toczyły się w Sejmie w ciągu tych ostatnich kilku miesięcy. A więc oczywiście w sprawach zdrowia, gdzie pewnie byliśmy może najbardziej widoczni, ale także w sprawach edukacji, w sprawach emerytur, walki z ubóstwem, polityki zagranicznej, tarczy antyrakietowej, ustawy medialnej, polityki budżetowej i pieniężnej Narodowego Banku Polskiego, praw kobiet, praw dziecka, Rzecznika Praw Dziecka, służby cywilnej, ordynacji wyborczej, praw i innych. Przy czym wszystkie te wystąpienia, te, które macie również w tym materiale, który otrzymaliście, to były wystąpienia programowe. To były wystąpienia, w którym staraliśmy się przekazać stanowisko socjaldemokracji polskiej i jakby tworzyć w ten sposób także z jednej strony realizować program, który przyjęliśmy w swoim czasie, z drugiej strony wobec nowych wyzwań, które nie były jeszcze ujęte w tym programie, starać się narysować ten program, przedstawić także pewien materiał do dyskusji. Pracowaliśmy i pracujemy nadal wspólnie z Demokratycznym Kołem Parlamentarnym, z Kołem Partii Demokratycznej. Chcę powiedzieć, że to <clears throat> jest dalszy ciąg naszej współpracy, którą rozpoczęliśmy w ramach Porozumienia Lewica i Demokraci. Również uchwała konwentu zobowiązywała nas do tego, aby taką współpracę zacieśniać i myślę, że potwierdzą to wszyscy członkowie koła, że ta współpraca układa się dobrze. Przed każdym posiedzeniem uzgadniamy stanowiska, mamy wspólne wystąpienia w tym sensie, że reprezentujemy oba koła w jednym wystąpieniu. Z reguły zresztą to posłowie Socjaldemokracji Polskiej reprezentują oba koła, jako że są bardziej, bardziej liczni. To pokazuje, że tylko w ramach wspólnego działania, wspólnej pracy i wspólnej dyskusji można rzeczywiście usunąć różnego rodzaju przeszkody, czy czasami mity, które kursują na temat różnic programowych. Wspomagali nas eurodeputowani, którym chcę podziękować. Dzisiaj jest tutaj tylko Józek Pinior, zarówno tu w Polsce Radą, jak również w Parlamencie Europejskim.
I o czym mówił już tutaj Bartek Dominiak, powstanie koła, jego aktywność, a także wsparcie eurodeputowanych sprawiło, że po raz pierwszy od 4 lat Partia Europejskich Socjalistów dostrzegła, że socjaldemokracja polska istnieje w Polsce, że jest jedną z partii lewicowych i w związku z tym warto ją zapraszać, warto posłuchać, co ma do powiedzenia. Przejdę teraz do spraw programowych. Proszę się nie zdziwić, ale na temat programu i politycznej strategii socjaldemokracji polskiej po roku rządów koalicji PSL ten temat rozpocznę dość nietypowo. Mianowicie nie od krytyki rządów, a od wymienienia kilku osiągnięć tego rządu. A dlaczego, to za chwilę wyjaśnię. No więc tak w kilku punktach. Po pierwsze, podwyżka płacy minimalnej uzgodniona ze związkami zawodowymi. Podkreślam, po raz pierwszy rzeczywiście temu rządowi udało się uzgodnić ze związkami zawodowymi. Wszystkie się pod tym podpisały podwyżkę płac minimalnych. Wydłużenie urlopów macierzyńskich, wprowadzenie urlopów ojcowskich. Wzrost kwot na dożywianie dzieci do 550 milionów złotych. Cała akcja boisk dla młodzieży, tak zwane orliki. Możliwość dorabiania bez zawieszenia renty. Likwidacja, teraz mówię o przedsiębiorcach, likwidacja kilkunastu opłat skarbowych, ale przede wszystkim dla przedsiębiorców szereg udogodnień, w tym skrócenie zwrotu VAT ze 180 do 60 dni. I to wszystko, to co tu wymieniłem, to są działania dla zwykłych ludzi. To akurat nie są działania dla najbogatszych. Do tego dochodzi spadek bezrobocia, który niewątpliwie nastąpił w tym okresie, spadek przestępczości i spory wzrost płac. Jeżeli dodamy do tego niezłą politykę zagraniczną, wyjście z Iraku i normalny, nieagresywny język premiera, no to mamy pewną całość. A teraz dlaczego od tego zacząłem? No nie tylko dlatego, że jak mówi znane powiedzenie, nie każdy rząd jest tak znakomity, jak samo sobie mówi i tak zły, jak mówią jego oponenci. Ale przede wszystkim dlatego, że to, o czym tu przed chwilą powiedziałem, to jest jeden z powodów, dla których tak trudno jest nam się na lewicy i na centrolewicy pozbierać. To nie są dawne rządy prawicy. To nie są te rządy, które rządziły w latach 91-93, które tak się skłóciły, że same siebie obaliły. To nie są rządy z lat 97-2001 AWS-u i Unii Wolności, które po pierwsze się pokłóciły, stały się rządem mniejszościowym, po drugie skłóciły się wewnętrznie w ramach AWS-u i skompromitowały wobec opinii publicznej. To nie są wreszcie rządy Jarosława Kaczyńskiego, Andrzeja Leppera i Romana Giertycha, Te, które pamiętamy najlepiej, kiedy to ludzie po prostu na widok określonych twarzy i określonych poglądów po prostu wyłączali telewizor. To są dość normalne, europejskie, neoliberalne, tak jest, ale cywilizowane, centroprawicowe rządy. I dlatego przeciwstawienie się im wymaga pełnej mobilizacji i przede wszystkim mobilizacji intelektualnej. Nie da się już zwykłymi, prostymi argumentami, takimi jak na przykład w stosunku do rządów Kaczyńskiego, stać w opozycji. Ten rząd oczywiście prowadzi klasyczną politykę neoliberalną. O tym tu już była mowa i wiele przykładów podano. Ale jednocześnie wypuszcza różnego rodzaju sygnały, balony, które idą w kierunku ludzi o poglądach lewicowych, ludzi o poglądach europejskich. Mamy szereg takich przykładów. One nie są konsekwentne, one nie są do końca realizowane tak, jakbyśmy chcieli, ale niewątpliwie powodują, że ta centrowo-lewicowa część areny politycznej nie ma prostego zadania. Ta polityka jest ponadto aprobowana przez PSL, który jest zadowolony ze swojego udziału w rządzeniu i swój program dawno już odłożył do szuflady. Musimy zatem znaleźć słabe punkty. Musimy zastanowić się nad tym, gdzie są najistotniejsze różnice i w tych sprawach spróbować i opracować nasze propozycje i dotrzeć z nimi do społeczeństwa. Tych słabych punktów trzeba zawsze szukać, wypracowując własną strategię w najważniejszych obszarach i porównując ją krytycznie ze strategią politycznego rywala. Jakie to są obszary? Oczywiście tu można je różnie kształtować. Ja skupiam się na trzech. Po pierwsze, to jest tworzenie warunków dla długofalowego wzrostu gospodarczego. Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jakie warunki powinny być spełnione i czy te warunki, które stara się spełnić ten rząd, czy to są te, o które nam powinno chodzić i które rzeczywiście ten wzrost zapewnią. Po drugie, to jest tworzenie warunków dla długofalowego rozwoju. Rozwój jest czym innym niż wzrost gospodarczy. Rozwój to jest ten kapitał społeczny, o którym tutaj mówili nasi przyjaciele z Zielonych. To jest jakość życia. To jest sprawiedliwy podział owoców wzrostu. To jest wyrównywanie nierówności, zasypywanie rowów, jakie tu powstają. To jest stwarzanie równych szans. To jest rozwój. To sam wzrost gospodarczy tego jeszcze nie załatwi. I po trzecie, to jest sposób rozwiązywania spraw konfliktowych, bo konflikty pojawiają się zawsze w najbogatszych krajach. I jest pytanie, w jaki sposób te konflikty są rozwiązywane. Czy istnieje pewien mechanizm, pewien system? Otóż, jeżeli chodzi o sprawę pierwszą, tworzenie warunków dla długofalowego rozwoju gospodarczego. Do tej pory polski rozwój gospodarczy opiera się przede wszystkim na niższych kosztach, głównie kosztach siły roboczej. Zarówno jeśli chodzi o import kapitału, jak i eksport naszych wyrobów.
Otóż tak długo się nie pociągnie. To nie ulega najmniejszej wątpliwości. To musi być rozwój oparty na wiedzy. To musi być gospodarka oparta na wiedzy, społeczeństwo oparte na wiedzy, na imporcie nowoczesnych technologii, na wsparciu dla nauki krajowej, na edukacji, nowoczesnej edukacji. Jesteśmy na przedostatnim miejscu w Europie, jeśli chodzi o dostęp do internetu. I nic się w tej sprawie nie dzieje. Te plany gdzieś zniknęły. Generalnie rzecz biorąc, bo również jeśli chodzi o uczelnie publiczne. Uczelnie publiczne nie otrzymują środków na inwestycje. Szczycimy się dużym rozwojem uczelni prywatnych.